Gorczyński Park Narodowy. Turbacz. 3 godziny wędrówki w takiej oto pięknej pogodzie. Ej, a tu wiesz, że tutaj mieszka chyba ten prezes lasu chyba, nie? Co? Na pewno. O? Patrz, szlaban ma. Prezes lasu. Idziemy dalej. Bo jeszcze nas złapie i nas zatrudni tam do tej swojej fabryki, nie? Oczywiście.
And what is any life if not the pursuit of a dream? A dream of peace, a dream of achievement,
Fajna pogoda.
a dream of hearing someone say those words when they really, truly mean them.
Nie grzeje. Nie ma upału, picie nie chce, wody nie trzeba brać tyle. Jeszcze idziemy, nie poddaliśmy się, nie? Nie?
Jest i schronisko. Idziemy na szczyt Turbacza, 10 minut.
When they really, truly
Czerwonym szlakiem. Dotarliśmy na Turbacz. 1310 metrów. Warto było. Piękne widoki. Można sobie wyobrazić, że tam Tatry widać. Tu piesek jakiś wyleciał. Piękne widoki tam. O, piesek idzie. Turbacz. Tam o. Pokaż palcem, gdzie jest Turbacz tam. Tam jest Turbacz tam. O. Ale dalej nie idziemy. Bo będzie okazja wrócić powrotem, bo my nie dotarli. Kawałek brakuje. Zawracamy. Anki! Tam tylko kawałek chatki widać. Nie idź daleko, bo się zgubisz w tej mgle. Błocie, nie? A mówiliśmy, że nie damy rady, a daliśmy radę. Jesteśmy z powrotem. No i dochodzimy do parkingu z powrotem. Wyprawa udana, pogoda jak widać udana. Troszkę błota, ale było fajnie. Nara.